Cześć, witajcie, jestem Davczo, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. No i oczywiście umowa taka zostaje, dwieście łapek i kolejny film już jutro. No my zaczynamy, tak więc co do waszych komentarzy i tutaj tego, czy przyjmiemy właśnie Antoine'a do klubu, czy też powalczymy o lewego, no to tutaj macie odpowiedź. Jak widzicie, za Lewandowskiego chcą aż sto szesnaście i pół miliona, co jest kwotą nie do spełnienia na to okienko. Może powalczymy w kolejnym, wtedy sprzedamy na przykład Ibrahimowicza. Natomiast co do samego Antoine'a Griezmanna, no niektórzy pisali, żeby go kupić, niektórzy, żeby nie. Tak więc myślę, że możemy tak w połowie, że tak powiem, się pogodzić. No i powalczymy o kogoś innego. Mam jednego zawodnika na oku, jeżeli się go nie uda kupić, no to wtedy oczywiście weźmiemy właśnie na przykład Antoine'a. Więc chodzi oczywiście o Bale'a, wspaniały skrzydłowy, myślę, że dużo by wniósł do zespołu. Tak więc sobie tutaj wyszukajmy go, tylko pytanie właśnie, my mamy sześćdziesiąt około milionów. Oni chcą za niego zdecydowanie więcej, więc damy te sześćdziesiąt dwa i ewentualnie zawsze możemy kogoś dorzucić, na przykład Lingarda na tę pozycję, bo wtedy byłby dopiero trzecim właśnie skrzydłowym na P P. No a tak to kto wie, może go sprzedamy, chyba że Young nie, Young jest mniej warty, więc niech będzie Lingard, zobaczymy, czy tutaj się Real zgodzi, pewnie nie, no ale tak jak mówię, to wtedy jest opcja taka, że bierzemy po prostu Antoine'a. Więc yy, okej, tutaj dalej przechodzimy do spotkania pucharowego. Póki co idzie nam w lidze całkiem nieźle. Mamy fotel wicelidera wciąż i mam nadzieję, że go jak najdłużej utrzymamy. No i tutaj Antoine przyjmuje, jak widzicie, kontrakt. Natomiast oni chcą osiemdziesiąt trzy i pół miliona, żeby dorzucić do Lingarda, ale takiej opcji nie ma. Ewentualnie jeszcze mogę tutaj zgodzić się na przykład na Schnellerę. Jego mogę oddać, jeżeli chcecie i sześćdziesiąt dwa miliony dopłacić, a jeżeli nie, no to oczywiście weźmiemy Antoine'a, jak widzicie, on tutaj przyjął. No jeszcze mam jakąś ofertę, ale tego zawodnika oczywiście, tak jak już mówiłem w poprzednim filmie, zostawiam w klubie, nigdzie go nie chcę oddawać. No i tak też się stanie, więc przesymulujemy to mecz, ten mecz tym składem może takich zmienników, niech sobie tutaj pograją w F A Cup. No i zobaczymy, jaki padnie wynik. No w sumie tacy zmiennicy, a nieźle się już niektórzy rozwinęli, jak na przykład Rashford, siedemdziesiąt pięć oceny ogólnej. Trzeba przyznać, że wygląda to wspaniale. No i póki co mamy tutaj bezbramkowy remis. Mam nadzieję, że za chwilę może strzelimy gola. No ale niestety to goście go strzelają. No słabo by było tak odpaść właśnie z takim zespołem, chociaż trzeba mieć to na uwadze, że my się w tym roku skupiamy zdecydowanie na lidze, do tego ewentualnie właśnie na Lidze Europejskiej, Lidze Europy właściwie. No F A Cup, no niestety już za nami, trzeba powiedzieć, że to już przeszłość. Tak więc niestety odpadamy. No i czekamy tutaj na kolejne odpowiedzi. W międzyczasie mamy trening. Myślę, że możemy dać sobie Fabinho tutaj e, zamiast Depaya. E, niech sobie poćwiczy i wbije te siedemdziesiąt dziewięć. Obrona jeden na dwa na przykład. No i oczywiście e, lecimy z kolejnym treningiem. Za chwilkę powinien Rashford bić także siedemdziesiąt sześć, no może nie tak za chwilę. E, Verratti fajnie na A, podoba mi się to. Mm, niestety Fabinho na F, no ale okej, nieważne, my na to wpływu niestety nie mamy. Oferta za Borthwicka Johnsona, tak jak mówię, nie ma szans, nie zaakceptuję tego, więc możecie sobie o nim zapomnieć. Natomiast jak to wygląda z tymi odpowiedziami? Nie są zainteresowani, no to cóż, musimy wziąć Antoine'a do klubu. Tym sposobem właśnie młody Francuz tutaj dołącza do naszego zespołu i ja go będę używał ogólnie jako skrzydłowego, bo napastników mamy dwóch wspaniałych, czyli oczywiście Ibrę, a także Rashforda, a wydaje mi się, że możemy właśnie sobie tutaj dać um, Antoine'a na tę pozycję i wtedy Mkhitarjana przesunąć do tamtego składu. Jeżeli coś będzie nie tak funkcjonowało, wtedy oczywiście jeszcze zmienimy to, na przykład Depaya, nie Depaya, tylko oczywiście Griezmanna sobie damy na L S, bo na tej pozycji tutaj, jak wam już pokazuję, o właśnie może także występować. Na póki co myślę, tak może zostać, fajnie to wygląda. Jeszcze tam, nie wiem, czy Pogba nie był czasem w pierwszym składzie, w tym takim drugim. Hmm, dlaczego tu jest James? Halo, halo. Zmieniamy oczywiście i damy sobie Rooneya jako ofensywnego pomocnika. No i tak to ma właśnie wyglądać, tak więc jest już ok. No i czekamy na spotkanie z Newcastle, kolejny mecz ligowy. Mam nadzieję, że na trzy punkty będzie, bo jeżeli nie, no to niestety ta przewaga Chelsea będzie się ciągle zwiększać i mistrzostwo uciekać. No tak jak mówię, mistrzostwo byłoby fajnie zdobyć, aczkolwiek no jeżeli nie uda się, no to co, no nic, po prostu jedziemy dalej. I najważniejsze, żeby Liga Mistrzów była na kolejny sezon. Tak więc już przechodzimy do tego spotkania, no i zobaczmy, zaczynamy skład, aha, jeden zero, no spoko, skład Newcastle, kończąc tutaj taki całkiem spoko Matipa widzę mają, jeden do jednego, o spoko. No bramkarz jedynie kompletnie mi nieznany, a tak to no trzeba przyznać, że na jakimś poziomie ten skład jest. Okej, przydałby się nam kolejny gol na dwa do jednego, byłoby fajnie. No ostatnie dwadzieścia minut, czyżby tak to zostało? No słabo by było, słabo. I jest dwa do jednego znowu Anthony Martial, no on pokazuje, że na ten pierwszy skład jak najbardziej zasługuje. Strzela gole, asystuje, no czego chcieć więcej, więc jestem z tego zadowolony. No i przechodzimy do ostatniego dnia okienka. Tutaj nie będę w sumie pomijał, bo czasem się fajnie tutaj oferty trafiają, takie za większe kwoty, o właśnie jak teraz za Smallinga na przykład dwadzieścia pięć milionów. Dlaczego ty jesteś niezadowolony? Czyżbyś więcej pieniędzy chciał, kolego? No to oczywiście odrzucamy, a ja mu dam więcej pieniędzy. Jak chcę, to mu oczywiście mm, damy te pieniądze. Tak więc kontrakty przechodzimy tutaj. Pan Smalling, gdzie on jest, ile chciałby dostać, bo to jest kluczowe tutaj. Wow, no niezła podwyżka o dziewięćdziesiąt tysięcy, no ale okej. Aha, nie mamy nawet tyle, muszę zwiększyć, no jeju. Trzeba wyjść specjalnie, finanse e, i zwiększyć tutaj tą kwotę. No ale okej, trzeba dbać o zawodników, żeby byli zadowoleni w naszym klubie.
e, więc oczywiście zapewnię mu tą podwyżkę o tyle, ile chce, czyli te dziewięćdziesiąt tysięcy, mimo że to jest dużo, no to jestem w stanie tyle dać. Mm, niech będzie na ten rok i damy ci kluczowego zawodnika, bo właśnie takim jesteś w naszym klubie, e, więc myślę, że powinieneś to przyjąć za chwilę. No a my czekamy na kolejne tutaj oferty, może coś jeszcze ciekawego się pojawi. E, Aguero w Juventusie, Cavani w City, taka wymiana napastników City. Myślę, że zdecydowanie na naszą korzyść, bo Cavani jest zdecydowanie słabszym zawodnikiem, e, od właśnie Aguero. No i pięć godzin do końca okienka, tutaj nie mamy póki co żadnych nowych wiadomości z tego co widzę. O, coś jest. Mkhitaryan. No nie, P S G, wiem, że macie dużo pieniędzy, ale no halo. Nie, nie, ja go nie sprzedam, nie w tym okienku. W letnim się po niego zgłoście, sprzedam wam go i kupimy wtedy może Bale'a, jeżeli oczywiście wy będziecie chcieli, ale póki co nie ma co tutaj się osłabiać przed samym końcem okienka. Pastore przechodzi do Arsenalu, czyli jak widzicie nasza liga się zdecydowanie wzmacnia, na pewno będzie cięższy. E, jeszcze ciężej będzie się walczyć o mistrzostwo i mam nadzieję, że w tym momencie nie słyszycie mojego sąsiada, bo jak widzicie wspaniale się bawi, już tak od kilku godzin. No ale nieważne, tym sposobem kończymy zimowe okienko, ostatni dzień właśnie za nami. E, no i co? Zobaczmy tutaj, mm, jak wygląda sytuacja treningowa. Myślę, że możemy tak to zostawić, albo nie, dajmy Antoine'a zamiast Verrattiego. Niech sobie wbije osiemdziesiąt pięć. E, będzie to fajnie wyglądać na skrzydle. Stwarzanie szans może ok, ćwicz te strzały, mimo że już masz je fajnie wyszkolone. No i zobaczmy tutaj, no D D C B B. Mogło być lepiej, ale jest oczywiście nie najgorzej, więc nie będę tutaj narzekał. I znowu mnie sąsiad tutaj wkurza, no ale może powstrzymam się już tutaj od komentarza. A przed nami spotkanie z Chelsea, no i jest to niesamowicie ważny mecz, od niego tutaj wszystko zależy. Jeżeli wygramy, zbliżymy się tylko na dwa punkty do właśnie The Blues. Natomiast jeżeli odniesiemy porażkę, no to niestety o mistrzostwie możemy już powoli zapominać. Trzy mecze ostatnie w świetnym stylu wygrane przez Chelsea, więc może być naprawdę ciężko. W naszym, na naszym boisku padł wynik chyba zero do zera albo jeden do jednego. Wiem, że był na pewno remis właśnie z nimi. No i cóż, zobaczmy jak to się zakończy. Póki co nie zapowiada się, żeby ktoś tutaj strzelił gola. Są u nas zmiany, tak samo jak i tam Falcao się pojawił, tutaj Rashford. No i zobaczmy, może jakiś gol na zakończenie, no strzelcie, błagam. Aha. <laughs> No wybłagałem, trzeba przyznać. No niestety nie o to mi chodziło, tutaj muszę E A zaskoczyć. Mając, mówiąc strzelcie coś, nie miałem na myśli, żeby Chelsea strzeliło. No ale cóż, tym sposobem niestety Chelsea się od nas jeszcze bardziej oddala, tak więc o mistrzostwie chyba powoli możemy niestety zapominać. Musimy się skupić na wicemistrzostwie przede wszystkim, a także na tym, żeby w Lidze Europy dojść jak najdalej. Kto wie, może uda się wygrać, zobaczymy jak to będzie wyglądać.
No i spotkanie z Southampton przed nami. Wystąpimy sobie tym składem zmienników. Niech tutaj dostaną szansę. No i zobaczymy właśnie, jaki wynik padnie w tym meczu. Mam nadzieję, że to także będzie zwycięstwo po tej porażce z Chelsea. Przydałoby się przynajmniej. Może pomińmy i tak się to właśnie dzieje. Antoine strzela gola, można powiedzieć, pierwszego w naszych barwach. Fajnie. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. No i spotkanie kolejne. Może dalej wystąpimy, znaczy zmienimy skład właśnie na pierwszy skład, bo to mecz wyjazdowy, więc wiadomo, zawsze ciężej się niestety takie gra w Fifie, znaczy symuluje, nie gra. No i zobaczmy, jaki padnie tutaj wynik. No, Antoine znowu strzela, no co się tutaj rozstrzela, oby tak było jak najczęściej. No ale niestety jeden do jednego już mamy. Zlatan tutaj z żółtą kartką, za chwilę pewnie jakieś zmiany się u nas pojawią, o właśnie o tym mówiłem. Pomińmy... Nie, <laughs> nie, Boże. Myślę, że w tym momencie zakończymy ten film, żeby tutaj spotkania z P S V czasem w głupi sposób nie zagrać. Więc na dzisiaj to już będzie tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Tak jak mówię, jeżeli będzie dwieście łapek, kolejny film już jutro. Ja Wam dziękuję za uwagę, do usłyszenia, no i cześć.